Dzień dobry, witam serdecznie we wtorek, drugi dzień lutego. Rozpoczynamy poranny przegląd rynkowy. Tym razem może zaczniemy sobie od w zasadzie najbardziej aktualnego schematu na dolar jenie. Interwał akurat tutaj mamy trzygodzinówkę i układ harmoniczny kraba, schemat bazujący na tej fali X A, to jest swing, który tutaj wykreowany został od jedenastego stycznia do dwudziestego pierwszego stycznia. To był ten swing spadkowy z okolicy właśnie sto cztery czterdzieści do sto trzy trzydzieści, około sto dziesięć pipsów taka fala tutaj się nam ukształtowała w ramach wzrostów. Wcześniej kluczową strefą oporu okazało się pułap współczynnika sześćdziesiąt jeden i osiem. Tu mieliśmy falę A B potencjalnej struktury, odbicie od linii trendu spadkowego, ukształtowanie punktu C i później dynamiczne wybicie w ostatnim tygodniu stycznia, to jest dwudziesty siódmy dokładnie, mieliśmy dynamiczne wybicie górą, zanegowanie też takiej długoterminowej linii trendu spadkowego, którą kilkukrotnie pokazywałem właśnie na tej parze walutowej. To myślę, że ktoś śledzi te poranne przeglądy, to mniej więcej od listopada gdzieś ona się pojawiała w tych analizach, bo, bo bardzo dobrze działała, bardzo dobrze ten trend podtrzymywała, natomiast coraz częściej była testowana, więc to wybicie było nieodzowne i właśnie ten, ta końcówka stycznia zakończyła się dynamicznym wybiciem w górę, które w zasadzie jest kontynuowane. Może ta dynamika poniekąd minimalnie spada, ale to by się wiązało też z tym, że jest szansa na, na reakcję tutaj z zaksięgowaniem punktu D układu harmonicznego kraba właśnie, a więc sześćdziesiąt jeden i osiem punkt B i sto sześćdziesiąt jeden i osiem zewnętrzne głębokie mierzenie punkt D tej formacji. Przybliżymy sobie, albo weźmiemy sobie wykres może na, na H cztery również. W przypadku H cztery tutaj gdzieś godziny wieczorne, w zasadzie wczoraj, mieliśmy jakieś pierwsze podejście. Nie mieliśmy jeszcze pełnego zaksięgowania, bo zabrakło nam około pięciu pipsów. No i dzisiaj też sesja azjatycka wzrostowo na zielono, jeżeli chodzi o tą parę walutową, dolar zyskuje do japońskiego jena. Zobaczymy, jak po otwarciu rynków kasowych właśnie też w Europie, bo jak najbardziej sesja europejska jest dosyć zmienna też na tym rynku. Natomiast decydująca może być właśnie sesja amerykańska dla tego schematu, tak? Podejście dokładnie nas interesuje sto pięć zero siedem, mniej więcej to jest ten dokładny poziom współczynnika sto sześćdziesiąt jeden i osiem.
I myślę, że takim interwałem sygnałowym może być gdzieś ta H jeden nawet. Tam można upatrywać właśnie oznak, oznak podażowych. Wchodząc na H jeden, gdzieś tutaj mieliśmy właśnie wczorajszego wieczora już negującą formację spadkową na H jeden. Tutaj też już godzina, po godzinie szóstej się pojawiła taka spadająca gwiazda, chociaż ten dolny cień również się ukształtował, więc nie do końca klasycznie. No i obserwujemy teraz na H jeden po godzinie ósmej, po godzinie dziewiątej, jak będzie się tu rynek zachowywał w okolicy tego oporu. W kontekście kabla, wczoraj też wrzucałem artykuł, bo ciekawe rozstrzygnięcie na kablu się tutaj kształtowały, no mianowicie zanegowanie linii trendu, spadku, trendu wzrostowego, przepraszam. Co prawda, patrząc na interwał czterogodzinowy, to wybicie pierwsze zakończyło się powrotem i zamknięciem w zasadzie na linii trendu, taka szpulka się ukształtowała, formacja. Ale kolejne godziny przynoszą potwierdzenie wybicia, jest jakaś próba powrotu, uspokojenie podczas sesji azjatyckiej. Natomiast teraz po godzinie ósmej dzisiaj, wtorek, ponownie rynek nam schodzi poniżej tego sto jeden trzydzieści sześć osiemdziesiąt pięć mniej więcej. I myślę, że to się rozstrzygnie już dzisiaj na sesji europejskiej. Czy uratujemy tą H cztery, wrócimy powyżej linii trendu i będziemy próbowali kontynuować te wzrosty, czy jednak będzie zamknięcie poniżej i będzie to potwierdzenie tego sygnału spadkowego na kablu. Zobaczmy DAX-a. Jeśli chodzi o DAX-a, wczorajsza sesja bardzo spokojna w zasadzie. Mieliśmy, wystartowaliśmy tutaj z okolic trzynaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt punktów, pięćset pięćdziesiąt nawet w zasadzie. Range, jaki wczoraj został wykonany, niewiele ponad sto punktów, sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści punktów, pełny zakres zmienności na DAX-ie, także to, co bywało w ostatnim czasie, a to, co było wczoraj, no to naprawdę ciężko było, ciężko było takie zasięgi złapać. Właściwie niemożliwym było złapać takie zasięgi, jak, jak to rynek dawał wcześniej, bo wcześniej były i swingi po sto, po dwieście, po dwieście pięćdziesiąt, nawet i po trzysta punktów. Natomiast y, wczoraj dosyć spokojnie, y, tylko w godzinach porannych ten zakres około stupunktowy został wykonany, później kompletnie, kompletny brak zmienności i cięż, nie było możliwe po prostu gdzieś w takim ujęciu bardziej intraday złapać, złapać coś ciekawego na DAX-ie. Jeżeli ktoś średnioterminowy ma pozycję, no to po prostu taka sesja przejściowa, nic się nie działo. Jeśli chodzi o handel intraday, wczoraj, wczoraj zupełnie sesja stracona pewnie. I czekamy, myślę, że jeżeli ktoś handluje intraday, taka podpowiedź, że po prostu trzeba Trzeba sobie obserwować powrót tej zmienności. Może obserwować sobie wskaźnik A T R, czyli tą średnią zmienność, jaką nam pokazuje w ciągu sesji, ustawić sobie na sesyjny, sesyjny wskaźnik i zobaczyć, obserwować, jakie, jaki range notowania wykonują, żeby też w tym okresie, kiedy zmienność spada, żeby niepotrzebnie nie oddawać zysków, gdzie, gdzie notowania poruszają się w konsolidacji, nic nie udaje się łapać, żeby niepotrzebnie też tracić czas i handlować w okresie, kiedy, kiedy po prostu nie da się, rynek nie daje po prostu zarobić, tak? Nie ma, nie ma tych okazji, albo te okazje są takie, że te zyski są bardzo mało opłacalne w stosunku do tego, ile czasu musimy poświęcić, żeby, żeby te pozycje łapać. Dobrze, euro U S D też sytuacja się zmienia. Także amerykański dolar w ofensywie się potwierdza na dolar jenie, co się potwierdza na kablu. To też jest widoczne na euro U S D, tak, na głównej parze walutowej. Także zdecydowanie ten schemat harmoniczny, jaki był przygotowany, on jest do anulowania. Nie został wypełniony. I teraz tak zastanawiam się w ujęciu takim bardziej horyzontalnym i poziomów, które były już wcześniej istotne na euro U S D, to trzeba podkreślić ten poziom cenowy. Zaznaczymy sobie gdzieś odcieniem zielonego. Poziom cenowy z osiemnastego stycznia, silne wsparcie, również dwudziestego siódmego, te, tutaj rynek nam się zbliżył. No i już wczoraj godziny właściwie godziny nocne prawie, że tutaj godziny dwudziesta pierwsza, dwudziesta trzecia, przed sesją azjatycką, przed otwarciem właśnie rynków sesji azjatyckiej mieliśmy ponownie potwierdzenie tego poziomu jeden dwadzieścia pięćdziesiąt pięć. To jest ta strefa, o, to jest ta strefa wsparcia na, na parze walutowej euro U S D. No i myślę, że na tą chwilę warto się skupić po prostu na tym poziomie. Jeżeli jakieś odreagowanie się pojawi, będziemy szukać korekty, korekty wzrostowej. Jeśli poziom zostanie wybity dołem, wtedy gdzieś przejdziemy na szerokie T F-y i będziemy wyznaczać kolejne targety dla sprzedających właśnie zmierzeń z szerokich interwałów czasowych, czy to z H cztery, czy to z D jeden. Natomiast myślę, że to będzie jutro na porannym przeglądzie lub może jeszcze kolejnego dnia. Zobaczymy, jak ta strefa, jak ta strefa utrzyma te spadki ostatnie na euro U S D.